Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale, jak już sami widzicie i wiecie najprawdopodobniej lub też nie wiecie, nine, nine, transfer z nine trzech naszych graczy do E N C. Czemu mówię naszych? No bo to są Polacy, co nie? To Polacy tutaj Hadesik, Kylar oraz Goofy zostali przetransportowani tak naprawdę do E N C, gdzie wraz z Dychą, jak i Kubeną będą grali sobie teraz. No ten skład wygląda na papierze w teorii no dobrze, zobaczymy jak w praktyce. Osobiście bym tu wolał jednak jeszcze Jacoba, no bo wiecie, młoda krew, no pokazał się dobrze, nie oszukując się, pokazał się dobrze, wszedł od razu na ten tier dwa, tier trzy, no powiedzmy ten tier dwa i fajnie grał, tak szczerze, no ale kurde, fajnie to wygląda, ale pomyślcie sobie, że okej, no to spoko wszystko, zobaczcie co tutaj się stało, Cloud nine, Shiro, Shiro wchodzi do Spirit, to, to jest w ogóle dla mnie hit. Koniec końców Team Falchion w końcu pokazał nam swoich zawodników oficjalnie, oczywiście mamy Madena, Magika, Snapiego, Sanpaiusa oraz Bro, bo, bro, Boros, Boros, Borosa, przepraszam, Borosa mamy. No fajnie, fajnie to widzowie wygląda. Jeżeli chodzi o cenę tych wlepek, to tak szczerze chyba najbardziej N C z Antwerpu se poszło w górę, nie? Tu jest za osiem R M B, tutaj było w siedem siedemdziesiąt pięć osiem. Jeżeli chodzi o Sztokholm, to też tak niby coś poszło. Jeżeli chodzi w ogóle o Paryż, to, to, to nawet nie ma co pokazywać. Jeżeli chodzi właśnie o autografy z Paryża, to możemy zaobserwować, że taki kurde, no takie nine holo poleciało na dwadzieścia trzy R M B. Teraz sobie spadło w sumie. A autografy typu Goofy, no, no nie, żaden z tych autografów jakoś z tego co ja widzę na buffie, no nie poleciał w górę. Może na Steamie jakoś inaczej było, nie wiem, nie patrzyłem, a w sumie zobaczę. No to sprawdźmy sobie Goofiego widzowie w sumie na Steamie, no Goofy sobie stoi niestety, Kay sobie, Kay sobie też stoi, to no jest jakiś Killer może nie. No Killer to Killer okej, no Killer też chyba sobie stoi, tak patrząc, a Hades, Hades, o Hades, o no i Hades poleciał, widać, że tutaj poleciał. O, kurde, wiecie, takie wzrosty to takie, no nie powiedziałbym, że to są jakieś super wzrosty. Jeżeli chodzi o Mynia, no to Mynia już wcześniej wiedzieliśmy, że nie ma i mam wrażenie, że ten swój pik chyba miał tutaj. Trudno mi to jest ogólnie powiedzieć. No ale sami możemy zaobserwować, że ludzie mają, no, no mają, gdzie mają te autografy naszych polskich graczy. Najprawdopodobniej jest to związane chociażby z tym, że Paryża jest od groma, ale takie tutaj transfery się podziały. Ja jestem naprawdę bardzo wielkim fanem tych transferów. Dajcie widzowie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i pamiętajcie, że na moim Discordzie macie konkursik na dwadzieścia pięć w karnie zbijacie i wygrywacie oraz zapraszam do wsparcia mojego kanału, gdzie macie multum, ale to multum bonusów odnośnie wspierania. Trzymajcie się, no i cześć.